Cześć, witam Was w pierwszym odcinku Zagrajmy w Stronghold Crusader. Yy, co by tu dużo. Seria jest, znaczy gra ogólnie, moim zdaniem jest naprawdę zajebista. Jak, jak byłem mały, to w nią tyle napieprzałem, że... Ale grałem po prostu tak trochę nie, nieprzemyślanie i napieprzałem bez sensu. Wiecie, robiłem, nie, nie myślałem po prostu, że na przykład należy tutaj, no wiecie o co chodzi, nie myślałem taktycznie. A teraz trochę wróciłem, postanowiłem wrócić do tej gry, dzisiaj sobie ją kupiłem. No i co, mamy gra, ostatnio chyba trójka wyszła, ale to nie wiem, jakoś coś mi kiedyś ktoś mówił, ale nie jestem pewien, czy to ostatnio, może jakoś nie, niedawno, o, w ten sposób. Yy, co by tu dużo gadać. Yy, jak moim zdaniem, polecam wam, gra jest naprawdę fajna. Yy, jeśli ktoś lubi, no jak ktoś nie wie, na czym ta gra polega, to zaraz zobaczymy, zobaczycie w zasadzie, bo ja to wiem. I mamy tak, tu mamy jakieś wieloosobowe scenariusze, tu mamy kampanię, cztery są, ale myślę, że zajmiemy się szlakiem krzyżowca i tu mamy gry losowe, możemy scenariusze wybierać. Natomiast tu jest szlak krzyżowca, pierwsza edycja, to są podstawowe misje, a tutaj mamy War Chest, tak? Chyba tak. I tutaj mamy y, potyczki z... Oj, co ja robię? Potyczki z tymi na dole, ale też z tymi, bo ci są podstawowi, bo to jest jakby... Oni są w takim jakby dodatku chyba, z tego co kojarzę. To są podstawowi przeciwnicy, a to są ci z dodatku. I właśnie tych z dodatku mamy tam. I tu mamy, widzicie, scenariusze losowe, możemy się ustawiać. No to co? Myślę, że zaczynamy. Najpierw zacznę sobie od tego pierwszego szlaku krzyżowca. Tu jest pięćdziesiąt misji, czyli akurat starczy na pięćdziesiąt odcinków. I tu jeszcze trzydzieści, jeszcze Stronghold Extreme. Myślę, że naprawdę się zajarałem tą grą i na pewno będę tutaj coś nagrywał. No dobra, w takim razie zaczynamy. Pierwszą misję przeszedłem, ale nagrałem ją. Tyle, że y, niechcący pociągnąłem za kabel od mikrofonu i dźwięk się nie nagrał. Potem patrzę, kurczę, nie ma dźwięku, kabel jest wyjęty i lipa. Tak, no pierwsza misja, y, przybycie, mamy cztery tysiące złota, Abdul ma tylko dwa, niestety Abdul na szczęście jest najgorszym przeciwnikiem moim zdaniem w grze. Y, dlaczego? Bo on nie atakuje praktycznie, tylko siedzi po prostu w zamku, jeśli to coś, ten okrąg można nazwać zamkiem. Y, pff, co tu jeszcze? Nie robi w ogóle gospodarki żywieniowej. Żywień, znaczy żywności nie, nie buduje żadnych farm, tak mi się wydaje, nie zauważyłem. Trochę też czytałem na ten temat, no i zaczynamy. W takim razie go. Zwolnię grę do dwudziestu standardowo. No i zaczynamy. Szybko robimy spichlerz, podstawa. Dobuduję, ja zawsze buduję w ten sposób. No. Gierkę możecie kupić sobie w MediaMarkcie albo w Empiku. Za, ja akurat za trzy dyszki kupiłem, więc spoko. Tutaj trochę drwali porobię. Tutaj, może tutaj, tutaj, no i tutaj jednego. Dobra, kamienia. Y, raz, dwa, trzy. Mogę cztery? Jest, cztery się uda. Potrzeba drewna. Dobra, szybko drewno dokupimy.
Ja za- miałem taką taktykę zawsze, ale to nie jest dobra, znaczy to jest dobra taktyka, ale to jest taka trochę... Myślę, że wiecie, o co chodzi. Yy, taktyka pracowników.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Już zaraz wytłumaczę, tylko zbuduję domki sobie.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Możemy w ten sposób sobie... O, ja zawsze lu-, ja lubię mieć bardzo taki uporządkowany zamek, nie lubię mieć chaotycznie rzeczy ustawionych. Yy, woły tutaj dobuduję. O, myślę, że będzie dobrze. Dobra, i sułtan, jak on się rozbudowuje? Sułtan buduje taki okrąg i buduje bramę jedną i wieżyczkę jedną, albo dwie, chyba jedną. No, a jednostki, jeśli chodzi o jednostki, sułtan mi się wydaje procarzy na pewno robi, to są ci. Zbrojnych trochę ma na start chyba, a to są miotacze ognia. Oni też są dosyć groźni, bo podpalają smolne rowy, a sm-, ja nie lubię korzystać ze smolnych rowów, ale myślę, że smolne rowy na pewno są dobre i opłacalne. Dobra, mamy gospodarkę towarową, więc teraz mogę się zająć żywieniem. Nie, nie mogę, bo nie mam drewna, więc drewno szybko dokupię. Najlepszą taktyką moim zdaniem na początek, jeśli gramy z jednym przeciwnikiem, jest po prostu kupienie obozu najemników i napieprzanie arabskich zbrojnych, ile się da, za całą kasę i po prostu atak, tak? On nie będzie w stanie się obronić, więc lightowo myślę. Dobra, ja zawsze, ja jestem zwolennikiem bułek. Yy, w realnym życiu też. O, świetnie, bardzo dużo farm mi się udało tutaj u, u... Tu mo-, możemy jeszcze sery, je, mięso, ale tutaj nie ma chyba mięsa nigdzie. Nie widzę tutaj jakichś zwierząt, chyba nie ma, prawda? O, tu jest może nawet. E, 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 nie, nie ma zwierząt. Sery, sery ok są i jabłka. No nie wiem, szczerze mówiąc nigdy mnie to nie interesowało, zawsze robiłem bułki. Bułki są moim zdaniem najbardziej opłacalne, więc dobra, co teraz? Y, teraz wiem, teraz czekamy, aż przyjdzie drewno. Na razie nie, nie musimy robić początkowej obrony, bo sułtan, tak jak mówiłem, nie atakuje w ogóle, więc zrobię tutaj może takie wieżyczki najwyższe. Sułtan ma bardzo małą ilość jednostek, więc robię te wieżyczki. Nie potrzebuję żadnych balist ani tego typu. Robię te po prostu naj-, najwyższe wieżyczki. Ja, te wieżyczki są według mnie najlepsze przeciwko takim, y, władcom, którzy robią nieuzbrojone jednostki i takie no typu podpalacze, najemnicy, no już tam na górę, ziomeczku.
Dokąd tym razem? Jakieś polecenia?
I najemnicy, procarze, właśnie tak jak on. On nie atakuje, no tymi czasem atakuje, ale no w ilościach ilu? Trzech, pięciu może góra. Nie wiem, czy atakuje nawet. W poprzedniej grze, y, po prostu, kurczę, wkurzyłem się troszkę, ale to jest na szczęście łatwa misja. Zrobię żelazo, dobra. Myślę, że nie muszę się tutaj za bardzo, za bardzo rozbudowywać. Po prostu zdobędę jak najwięcej kamienia, zbuduję pałkarzy i... no i spada?
Twoja popularność spada.
Jak to? Aha, jedzenia nie ma, dobra. Minusem bułek jest to, że na bułki trzeba poczekać.
Dobra, zwolnię, zwolnię. Myślę, że zacznę gnębić Abdula od początku, żeby nie mógł mi tutaj zaatakować za bardzo.
Łaskawość?
W, w tym celu złożę sobie dwóch inżynierów. Zbuduję tu balistę ogniową i będę mu po prostu podpalał spichlerz.
Buduję sprzęt
Znaczy spalę mu spichlerz generalnie z jedzeniem, a, a ponieważ on nie robi, widzicie? Tu ma miejsce, nie, nie ma chyba, ale no, nieważne, nie robi po prostu jedzenia, więc on nie wyrobi, będzie miał... Ja nie wiem, jakim cudem on utrzymuje w ogóle dodatnią populację, nie robiąc jedzenia, ale... No nie wiem, nie, nie wiem, tak, czas, tak sobie myślę teraz i no nie jestem w stanie na nic wpaść. Jak, jakim cudem on daje radę? Przecież to jest aż, aż minus osiem populacji. On musi tym ludziom naprawdę spore podatki, s-, sporo dopłacać im, żeby u niego mieszkali. Dobra. Inżynierowie sobie idą. Tutaj pszenica już urosła. Tu ją niosą farmerzy.
Zerowy podatek to jedno, ale może pomyślałbyś o
O ty chciwy śmieciu, zaraz cię wsadzę na dyby. Tu możemy budować dyby też. O, tu różne przykre rzeczy. One sprawiają, że nasi pracownicy szybciej, szybciej pracują, ale mamy ujemną popularność.
Ludzie cię kochają.
Dobra, jedzenie.
Nasze zapasy żywności kurczą się.
Kurczą się. Jak już się rozkręci, y, tą, y, produkcję bułek, to naprawdę ładnie żywność wyrabia, naprawdę. Y, dwa młyny, myślę, że dobrze. I tutaj dużo piekarni, dużo, dużo, dużo. O, ja zawsze robiłem tak dookoła spichlerza. Tu zrobię małe przejście.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Pracowników nie ma. Y, raz, dwa, trzy. Dobra.
Balista ustawiona na pozycji.
Zniszczę mu spichlerz.
Naciągnąć przeciwwagę.
Naciągnąć przeciwwagę. Trochę przyspieszę, do... ja tak na pięćdziesiąt zawsze grałem. O, pierwszy atak idzie, ale za dużo nie zrobią.
Jesteśmy atakowani.
Jesteśmy atakowani. O nie, co teraz? Pożegnaj się sułtan lepiej ze swoim spichlerzem. Dobra, bardzo ładnie kamień przychodzi. Bardzo dobrze wykorzystałem to miejsce, bo aż cztery kamieniołomy w tym miejscu umieściłem. Czy ja mogę, czy ja mogę tu piąty umieścić? Nie. Nie, dobra, nie będę tutaj... Gdzie jest drewno? Nie chodzi w ogóle. No wiadomo, bez jedzenia koleś nie będzie w stanie wyrobić się po prostu. Nie be-, ludzie mu będą odchodzili z zamku, proste. Myślę, że tych drwali też mu mogę spalić.
Balista ustawiona na pozycji.
Zaraz się nimi zajmiemy. No, jeszcze jedno uderzenie chyba. No dwa? Dwa, tak. Nie? Trzy? No, jeszcze, serio? A, okej.
Zrobimy co w naszej mocy.
Jara się spichlerzyk ładnie.
Naciągnąć przeciwwagę.
Tu proszę mu spalić. A widzicie? Jedzenie całe straci. To jest naprawdę duży, duże utrudnienie grać bez jedzenia, bo musi marnować kasę, której notabene nie ma. A więc, no zniszczę go po prostu. Wow, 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 ale się fajnie przeniósł ogień do jego zamku. To już w ogóle go zniszczy. Tragicznie. Dobra.
Balista ustawiona na ciągnąć przeciwwagę.
Ja tu go będę... Ja lubię tak zawsze nękać przeciwnika z...
Naciągnąć przeciwwagę.
na początku, żeby on potem za bardzo się nie rozbudował. Sułtan robi, zauważyłem, rzeczy miłe dla swoich poddanych, typu kwiatki właśnie, jakieś tańczące miśki i tak dalej. Czemu mu się to nie jara? Tu proszę, tu proszę mu zjarać.
Naciągnąć przeciwwagę.
Dobra, lajtowo. Ja tutaj bardzo... Sułtan jest, mówiłem wam, najgorszy przeciwnikiem w tej grze, moim zdaniem.
Obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Więc on, no nie ma co zrobić, tak? Złożę tutaj dwie zbrojownie. Yy, kamień, nie kamieniołom, koszary. Okej. I dokupię sobie dwadzieścia, nie, czterdzieści. czterdzieści tych i czterdzieści tych.
Potrzeba nam broni, ser.
Wekier. czterdzieści wekier, dobra. I czterdzieści pałkarzy.
Tak jest, szef.
Dlaczego pałkarzy? No ja po prostu lubię pałkarzy i jak dla mnie są oni naprawdę okej.
Nasz skarb pustoszeje.
Pustoszeje.
Tak jest. Potrzeba nam nowych
Jak tam, Abdul? Twoja gospodarka?
Balista ustawiona na pozycji.
Średnio ci to idzie.
Naciągnąć przeciwwagę.
Wszystko ci się jara, ojej, jak mi przykro. Ale dużo dosyć złożył armii, nie powiem. On na start ją chyba miał, nie składał jej. Ale dobra, mniejsza, mniejsza. Ja go tam nie obrażam. Niech sobie gra chłopak po swojemu. Dobra, zostawić ten domek.
Balista ustawiona na pozycji.
Dobra. Ja go tam... Gdzie są moi łucznicy? Naprawdę umarli? Wow. Abdul, nie spodziewałem się tego po tobie.
Potrzeba więcej złota.
Ten koleś ma taki fajny głos. Potrzeba więcej złota. Złota potrzeba. Trzeba wam podatki dowalić.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Poddani moi. Piekarnia, piekarnia, piekarnia. Tu przejście, piekarnia, piekarnia. Piekarnia, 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 piekarnia. Dobra, lajtowo. Jak on mi zabił tych łuczników, to ja nie wiem, ale dobra. Czemu agresywną wam dam? Jak tam, Abdul? Spichlerz? Skąd ten ma... Aha, kupuje pewnie. To jest tak nieopłacalne kupowanie jedzenia, że to się nie da tego opisać po prostu.
Balista ustawiona na pozycji.
Jedzenie schodzi bardzo szybko. Nie wycinaj tego drewna. Dobra. Zostawcie go, zostawcie go.
Ustawiona na pozycji.
Nie męczcie biednego Abdula. Dobra.
Mam nadzieję, że rezygnacja ze ściągania podatków.
Tak, rezygnacja ze ściągania podatków to dopiero początek. Zaraz wam dopierdolę podatki, spokojnie. Niech tylko się gospodarka rozkręci. Nie, czy ja kupiłem właśnie kamień?
Nie masz wystarczającej ilości wasza łaskawość?
Tak mi się zdaje. Sześciu inżynierów. Uuu, a nie, to tamci. Czemu wy go atakujecie? A nie, w sumie dobra. Zrobimy tu trzy katapulty.
Oblężniczy. Nie można buduję sprzęt oblężniczy.
Pani, która cieszyła się z rezygnacji ze ściągania podatków, ucieszy się zapewne jeszcze bardziej.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają. Nasz skarb.
Dobra. Bardzo mi przykro, takie są zasady. Mieszkasz u mnie, to płać. Jak nie, to wypad do Abdula.
Możesz na nas liczyć.
Bramkę mu rozwalę i zaraz wbijamy do niego. Myślę, że już. On nie będzie w stanie za wiele zdziałać. Dlaczego nie ma armii po prostu? Co, jesteśmy atakowani? Do czego to doszło? Tu ruszać się psy. Y, drewno. Dokupię trochę łuczników konnych, żeby wybili tych podpalaczy, co stoją. Siedmiu? Średnio mi się to wydaje dobrym pomysłem, ale okej. Gdzie oni są? Aha, tu idą. Smułkum. Bo podpalacze jak tutaj podpalą, ja będę się pchał na siłę tymi zbrojnymi, yy, pff, pałkarzami, to trochę życia stracę, a nie chcę tego. Dobra, czyli najpierw niszczymy. Skąd on ma... Skąd on ma kamień? Niech ktoś mi powie. Łuczników mu wybić, ej. A nie, bo oni nie, nie wszyscy atakują. O, tak stańcie. Żebyście wszyscy mogli swobodnie go tam ostrzeliwywać. Katapulty w tym czasie zniszczcie mu bramę. Czy on mnie właśnie zabił? A nie, nie zabił mnie. Tu tego atakować proszę. I miotacze ognia. Dobra, agresywną wam dam. Atakujcie wszystko, co się rusza.
Gałązki oliwne płaczą nad stratą sułtana.
Wątpię, żeby ktokolwiek płakał w tym momencie nad twoją śmiercią, panie kolego. jedenaście tych tutaj. Obijajcie go. Dobra, brama zniszczona. Podpalacze są? Znaczy miotacze ognia są. Wolę nie ryzykować, bo to może nie wyjść po prostu z głupoty mojej. W tamtym odcinku, jak y, tym co nagrałem wcześniej, to właśnie nie wyszło i to było bardzo słabe. Dobra. dziewięćdziesiąt. Czemu wy nie atakujecie? Tu. Macie cele, to atakujcie. A nie, nie mają zasięgu. Rozumiem. Dobra, sułtan, zamknij się. Spichlerz jest zapełniony. Dobra, nie ma na to czasu. Wbijamy mu na górę. Ruchy, ruchy. Patrz, jak lecą, już go nie ma. Zniszczy mu spichlerz. A, bo nie. O, sułtan. Sułtan przeszedł do ofensywy. No, żartowałem. O, musi też biedny sułtan zasnąć snem starożytnym. Trzeba było nauczyć się lepiej z- rozporządzać swoją gospodarką. Zwycięstwo, jesteśmy zwycięzcami. Dobra. Dzięki wam za uwagę, zapraszam na kolejne odcinki. Zagrajmy w Stronghold Crusader. Trzymajcie się, na razie.